Siemanko, z tej strony The Purge Guy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 3. Poza odcinkiem przeszłem tą misję za pierwszym razem, naprawdę za pierwszym razem przeszłem tą misję poza odcinkiem. No i co? Sorki, że przeszłem tą misję, nie chciałem, bałem się, że się będę wkurzał i będę przeklinał, bo jak zrobiłem cięcie, to tak się zdarzało. Kupiłem bardzo dużo amunicji do tej broni, zapisałem, znalazłem kamizelkę, gdzie można kupić w sklepie z broniami, tam gdzie byłem. I jej nie widziałem, bo była ukryta, więc idziemy na misję. Zabiłem Luigiego.
Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
Asuka has a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk.
Just like Kenji, always trying to play with my toys. My police source indicates that the FBI has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup.
Spoko. Idziemy usiąść pod moje stanowisko. <clears throat> No, pod moje. O kurde! Czas, czas, czas! Siadamy szybko do mojego auta. Najlepszego na świecie. Hop. Dobra, jedziemy najpierw tam przed siebie. Bo na wprost jest, o, jest. Więc tam pojedę. Go, go, go! Już niedaleko. Gdzie to jest? To tutaj gdzieś, ten park. Wjeżdżam tam. Nie uprzedź. W ogóle to jest z GTA 4, wiecie o tym? To jest z GTA 4. Przecież moja postać pływać nie potrafi, to jakie mam ich zabić? Dobra, snajperką. No szybko! No szybko! Dead? Dead. Dobra, następny, następny. Mało czasu mamy. Nie, no dobra, trochę mamy, ale szybko postaram się to robić. Dobra, po moim aucie, ale chyba, że przetrwa. Nie, nie przetrwa. O kurde! Ło, przetrwało jednak. Wow, ale moje auto jest silne. Dobra, idziemy po następnych. Go, go, go! Fajna ta misja. Podoba mi się. Tylko nie wiedziałem, że ze snajperki muszę. W ogóle kupiłem dużo amunicji do snajperki, ale to przez przypadek, kiedy kupowałem amunicję do tej broni, tych zwykłych. Mam i chyba 60, jak tam dobrze widziałem. Albo więcej nawet. Moje auto jest silne, ale nie potrafię nim jeździć, to jest najgorsze. Ło! Ciężarówka! Siema, zniszczę cię. Dobra, nara.
Jedziemy do następnych. Ja nie wiedziałem, że wybuchnę i ich zabiję. Myślałem, że będę musiał się wracać. Ale dobra, idziemy po następnych. Dobra, chyba zdążymy, nie? Coś mi się tak wydaje, że zdążymy. To jest chyba najłatwiejsze, bo to powinniśmy zrobić na początku samym. Ale ich tu jest dużo, sporo ich tu. Gdzie oni są? Aha, źle wjechałem. Chyba, że stąd mam ich zabić. A nie, po prostu wysiądę. No ej, no! Kurde, ja nie wiem, gdzie tu wejść. Tu? Na pewno nie. Nie wiem, że ich tym zabiję. Gdzie oni są, do cholery? Może stąd mam ich zabić? Wejść tutaj? Nie. Kurde, jak mam ich zabić? Jak ja mam tu wejść? To jest pytanie. Za $1 000 000. Dobra, biegniemy. Może tędy? Nie, no tu byłem. Przecież oni jakby są w środku albo na dachu. Kurde. Gdzie jest auto, bo mnie wkurza. Wkurza mnie to bieganie. Dzięki. O, jeszcze to dobre, fajne. Dzięki. Wyjazd. Jedziemy. Gdzie ja mam wejść tu? Jak? Dobra, spróbujemy wejść normalnie przez drzwi. Po prostu. No nie, nie. O, no dobra, wszedłem przez przypadek do tego auta. No kurde, nie wiem, no. Wyjazd stąd, chłopie. Tu też, no nie no, wkurza mnie to. Fu, chamie. No Jezu! Gdzie oni są? Ja pierniczę, naprawdę. Stój. To ty. Nie wiem, okrążę to 8 razy. Tu, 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 tu. Może tu nie, no tutaj na 100% nie, bo by były drzwi otwarte. Ja pierdzielę, jak mam ich zabić? Dobra, wejdę tutaj na ten budynek po prostu. Zobaczę. Bo tu jest wysoko nawet.
Idę na samą górę i spróbujemy. Może w taki sposób. Naprawdę w taki sposób. Jeszcze tego na dachu. Okej, dawaj. Staram się was zabić. Pyk, jeden. Nie trafiłem, ale w głowę. A nie, dobra, nie było w głowę. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Dobra, mamy czas, dobra. Ty. O! Dead. Ten na samej tej na górze będzie ciężko. O, dobra, dead. Na szczęście udało się go trafić. O Jezu, spadł. Prawie. Tego te... Jest! O! Dobrze, że wykombinowałem, żeby tu wejść. To dlatego, że... O, misja K i UA. K, ale to nie był brat tej typiary? Zobaczymy. Pójdziemy do niego na misję w takim razie. 87 kamizelki. Niech będzie. Wchodzimy.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with the situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point.
Poczekajcie, widzowie. Albo nie. Jednak nie. Dobra. Styl a cop. Co? Chyba do auta. A! O, dźwięki. O, już. Mamy wsiąść do auta? Może być to? Nie. Cop. Co to znaczy? To? Nie. Te dwa auta są koks. To jedno, to jest fajne. A, wsiadamy do tego. Typiara je ma, wow. Naprawdę, wow. Nie, a może to? Też nie. Kop. Co to znaczy? Mamy coś na mapie? Nie. Kurde, nie wiem. Czekajcie. Co ja mam tu zrobić? Chcę sprawdzić. Mogę sprawdzić? Dom. Może tu? O. Nie wiem.
Cop the car. Co to może znaczyć? Kuźwa, nie rozumiem tego. Kop, skopiować motor, to. No nie, śmieję się. Nie wiem, no. Nie mamy nic na mapie zaznaczonego, to jest najgorsze. Wejdziemy do jego siostry. <laughs> Nie w taki sposób, wiecie. Cop the car. Cop to na pewno nie kup, bo kup to znaczy. Nieważne. To też nie jest to. To. No to też nie jest, no kurde. Ja wiem, idę się zabić. Idę się zabić, widzowie. I damy, że nie chcę misji od początku. I pójdziemy do tej, na misję do A. Pójdziemy na misję do A i w takim razie. No, więc tak, pójdziemy do A i nie będzie problemu, bo ona powinna mieć normalną misję. Siadamy. Mam nadzieję, że tutaj nie muszę robić, żeby więcej życia mieć. <laughs> Mam nadzieję, że czegoś takiego tu nie ma. Patrzcie, już dymi, a lekko przywaliłem. To jest. Ech, szok. Dobra, szok, nie wiem. Mam nadzieję, że tu na czas nic nie ma, bo nie mam kamizelki. Chyba że będę miał po drodze sklep z broniami. Nie. Idziemy do A. Kop. Zobaczę później w następnym odcinku, postaram się przejść tą misję. To on miał maczetę? To dobrze, że go zabiłem chyba. Chciałem mieć maczetę w tej grze. Ui! Nie, wysiadaj, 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 wysiadaj! Prawie wpadłem tam. A nasza postać nie potrafi pływać, to jest najgorsze.
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
No, ale drugiej strony nie przeczytał, bo była tam, widziałem. O! Mam ją zniszczyć. Ło! No przecież wybuchło to! Ale gówno. Naprawdę. Naprawdę, to jest gówno największe. Mamy to zniszczyć, więc wsiadam do policji. Hop, hop, siema. Stój!
Piu, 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 piu. O kurde, musimy naładować. Zapomniałem, że trzeba ładować to. Dobra, nie strzelam tym. O, chyba że mogę. Nie, nie trafiłem ani razu, naprawdę. Jedź szybciej. Płyń znaczy się. Czemu to tak wolno płynie? Trafię chociaż raz. No, ani razu nie trafiam. Ale kupa. Piu, piu, piu. Piu, piu. Ej, to fajne, fajne, fajnie się tym strzela. Naprawdę. Ładuj. Piu, piu. Fajnie się w ogóle tym pływa, nie? Naprawdę. No traf go! Uwaga, kamienie! Ej. I tu też jest ciężka misja. Mogę go zniszczyć. Chociaż nie mogę go ani razu trafić. Dobra, na razie nie strzelam, może szybciej mogę płynąć. O, tutaj tym też mogę strzelać. Aha, czyli muszę i tak tym strzelać. Dobra, włączmy syrenę. No, ale on mi odpływa! To jest najgorsza misja na razie. On mi tak odpływa, jeszcze nic mu nie zadałem. A, czemu on tak skręca? Boże. No, trafiam go przecież, kurde. No przecież go strzelam i patrzcie, trafiam go. No nie, no co za kupa. No co za kupa. No czemu to jest takie... No trafiłem go, widzieliście. No znowu go trafiłem. Naprawdę. Ej, no ale to jest głupie, że on mi tak odpływa w ogóle. Aaaa! Czemu to jest takie wolne, chociaż to jest policji. No nie no. Chodź tu. Jezu. Naprawdę ta misja jest ułomna. No spoko, spoko. Poczekamy, aż to wybuchnie, bo to wybuchnie, kiedy wyjdę. Tak? No wiem, mam go zniszczyć, chociaż on czeka niepotrzebnie. Czekaj, bo to wybuchnie, no. Nie no, ale to mnie wkurza, że to jest takie wolne. Naprawdę. Jedź, płyń, płyń, płyń. Znaczy, no jedź.
No skręcaj też, nie potrafisz skręcać. Proszę, strzelaj, strzelaj. No i patrzcie, trafiłem go. No i patrzcie, trafiłem go, bo jestem przed nim, idealnie nad nim. Nie. Jezu. Byłem nad nim, Boże. Ja pierdzielę, chodź tu, śmieciu. Przecież tym się strzelać nie da. Dobra, skrócimy go trochę. No trochę mu zadałem. Wow. Znowu. Coraz więcej mu zadaję. To jest dobre. To jest dobry znak. Naprawdę, to jest dobry znak bardzo. Że mu dużo zadaję już. Dobra, dostał znowu, znowu. Dobra, naładujemy. Nie strzelamy na razie. Teraz. A, dostał trochę. Już jest dobrze, już, ale się znowu nie udało. Znowu się nie uda, ale już jest ponad połowa. Ale znowu się nie uda. Więc jesteśmy coraz bliżej. Dobra, chyba że się uda już. Już teraz, w tej próbie. Coraz lepiej idzie. Ale nie, nie uda się, bo patrzcie, on już tutaj w tym mi się nie udało. Chociaż ta łódka trafić nie umie, ale trochę mu tam zadałem. No nie udało się. Chyba że jeszcze szansa jest. Nie, nie udało mi się. Nie powinienem mu odpuszczać, ale on już jest tak daleko, że nie dosięgam go. Staram się, ale dupa odszedł mi w cholerę. Dostał dużo, ale... Strzelam, strzelam, nie udaje się. Sorki za tą ciszę chwilową, ale go dosięgam. No nie, on już tu... Tak jest, pali się, pali się! Wybucha. Udało się? Aha. Zajeb.